Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy mega linię z jedyneczką i fortunę. Ja sobie może od mega zacznę. Trochę dłużej zejdzie, trochę zabawy. To się trochę rozerwiemy. I czego będziemy szukać? Liść i flaming. No to tu mamy flaminga. Cała wejdzie, wejdzie cała. Flaming i liść. Tu jest flaming kolejny. Tu flaming. Tu mamy liść. Tu znowu flaming. Tutaj flaming. Tutaj listek i na dole już nie ma nic. Dobra. Kolejne dwa. Piórko i diament. Pióro i diament. Pióro i diament. No nie widzę, nie widzę ani jednego, ani drugiego. No też się może tak zdarzyć, no trudno. To kolejne dwa. Tęcza i biedronka. Tęcza i biedronka. Tęcza. No i biedronki nie dali, no trudno. No to sakwa i arbuz. Sakwa i arbuz. Czy coś takiego tutaj jest? Tu jest arbuz. No i sakwy nie ma. No. Same puste symbole. Auto i lody. Tu jest auto.
Auto i lody. Tu są lody. I tutaj są lody. No skromnie, skromnie. Ale może się rozkręci. No to klapki i winogrono. Klapki są tu. Tu jest winogrono. Tu mamy klapki. Tutaj klapki. Winogrono. Winogrono. Dobra. Podkowa i dzwonek. Tu jest podkowa. Tu podkowa. Tu mamy dzwonek. Dzwonek. Podkowa. Tu jest dzwonek. A były lody. Dzwonek, tu były klapki. No zdarza się starość, nie radość. Co mamy? Dzwonek i podkowa. Tu jeszcze jest dzwonek. No to kolejny żółw i szminka. Tu mamy szminki. Tu jest szminka. Tu jest szminka i tu jest żółw. Szminka. Tu szminka. Tu szminka, a to było auto. Standard, szminka. Dobra, kolejne serce i ananas. Jest ananas. No tu był dzwonek. Serce i ananas. Nie ma serca, trudno. Prezent i słońce. Słońce. Tu była podkowa, tak jest. Tu słońce.
Prezentu nie ma. Trudno. Kolejne. Korona i naszyjnik. Tu mamy koronę. Tutaj razem z naszyjnikiem. Tu jest korona. Tutaj też z naszyjnikiem. Tu jest naszyjnik. Tu jest korona. Tutaj też naszyjnik. Tutaj jest korona. Korona. I krzycho. Dobra. No to kolejne dwa. Cytryna i kości. Cytryna. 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 Cytryna i cytryny. Kości nie dali, ale trochę tych cytryn było. Przedostatnie dwa foto i motyl. Tu mamy motylka. Tu mamy foto. Tu mamy foto. No i ostatni będzie coś, kłódka i rower. Oczywiście jest, ale zawsze coś brakuje. Kłódka, rower, kłódka, rower. Tu kłódka i tutaj. No, linii niestety nie zobaczyliśmy. Może bonus. W bonusie mamy portfel za 2 dychy. A my mamy oczywiście kontrolne różne. Trudno, jedynka się nie spisała w megalinii, ale mamy jeszcze fortunę z numerem 9. I tu szukamy worek, oczywiście liczby, worek i wygraj przypisaną nagrodę i kufer mnoży razy 2. No to szukamy. 32, 19, 5, 22 i 11. Idziemy, tu mamy, tu mamy. 24 nie ma. 41 też nie ma. 34 nie ma. 9 nie ma. O, jest jedenastka, jest wygrana. Coś będziemy mieli. Szukamy dalej. 6 obok. 15, już myślałem, że 5. 30 nie ma. 28 nie ma. 26 też nie ma. Czwórka obok. 35 nie ma. Jedynki nie ma. 21 obok. 40 nie ma. No i ostatni rząd. Ósemki nie ma. 18 też nie ma. 31 obok. 23 obok i 29. No to mamy jedną wygraną i zwrocik. No dobra, i to gdzie tu kontrolne S. Mamy dyszkę w fortunie, kontrolne S. Bardzo ładnie. Fortuna się zwróciła, ale niestety mega linie nie. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki.